Witam.
Witam bardzo serdecznie do wracamy do oglądania.
Zap. Good. <laughs> Good, brawo. Witam bardzo serdecznie.
ជំរាបសួរ
Good. To oznacza witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo
Serdecznie.
serdecznie.
Idę nakarmić zwierzęta. <laughs> Hotelowe zwierzęta. Czyli to jest taka koteczka i tu jest taki przybłęda. Się przypałętał i on już tutaj tak został. On przyszedł taki, no nie wiem, to parę miesięcy temu było taki jakiś połamany, tak jakby go ktoś, no nie wiem, jakby mu coś się stało, nie wiem. Jakby go ktoś skrzywdził i on tak, ja go tutaj troszeczkę podkurowałem, no i on już tak został tutaj, no bo co. Tutaj ma jedzonko. Zaraz im nasypię. One mają tutaj taką, ja im kupuję taką karmę, no i tą karmę najbardziej, tą karmę lubią. Zaraz sypniemy jednemu i drugiemu. Proszę. Dla jednego, to dla drugiego. Ja tak za dużo tej karmy im nie sypię, bo tutaj te psy takie, tu przylatują psy i wyżerają. Nie wiem, jak one tu wchodzą, tutaj wszędzie jest ten, wszędzie jest płot, ale nie wiem, jak te psy wchodzą tutaj. Bramka jest zamknięta i te psy tutaj włażą i wyżerają tym kotom to jedzenie. No, piękny poranek jak zwykle. Ślicznie. Ja dzisiaj właśnie pod wpływem tych komentarzy, bardzo fajnych komentarzy i tych takich jakichś tam sugestii tych ludzi, którzy oglądają ten mój kanał, to dzisiaj chciałem zrobić taki odcinek. Będę próbował oczywiście wyjaśnić to, na czym polega ta magia tutaj tego miejsca. Znaczy generalnie magia Azji, magia Kambodży i magia Kampotu, tego miejsca, gdzie ja tutaj mieszkam. Będę to próbował wytłumaczyć. No nie, no może wszystkiego nie powiem, bo ja te odcinki robię takie do pół godziny maksymalnie, czasami 15-20 minut, także może wszystkiego tego nie pokażę, ale mogę też zrobić kilka odcinków na ten temat, w czym tkwi ta magia tutaj tego miejsca.
Bardzo również bardzo dziękuję oglądającym za to, że inspirują mnie do tego, żebym ja pokazywał następne tematy, bo ja wszystkiego nie jestem w stanie tam, bo ja już tutaj jestem długo i dla mnie niektóre rzeczy tutaj są już oczywiste, a ktoś, kto to ogląda, to ja wiem, że to jest taka egzotyka, że to jest coś fajnego, nie? Ja już się tutaj troszeczkę do tego przyzwyczaiłem i mi się wydaje coś, że jest, no już, że takie jest normalne, a to jednak dla ludzi, którzy tutaj nie byli w Azji, to dla nich to nie jest takie, dla nich to jest takie egzotyczne, fajne. Także dzisiaj postaram się, no troszeczkę pokazać na ten temat. O, pierwszy przykład z brzegu pokazuję. To jest tak. To jest taki obwoźny sklepik. Pani przyjeżdża tutaj na motorku i przywozi tutaj takie różne rzeczy, czyli tak, warzywka, ogóreczki, mięsko przywozi, widzę taką tu ma kurczaczka.
នេះស្រីគេស្រីកំង ស្រីកំង
No i o, tutaj widzę kiełki. Także to jest jeden taki z przykładów tej magii Kambodży, nie? O, i nawet rybki. Rybki też widzę są. Trej. Trej. Jest?
ត្រី
O, to są właśnie te pyszne rybki takie.
វាខ្លាំងមក បានណា
To są te pyszne rybki, takie te sumiki. No to jeden przykład był. No i chciałem pokazać następny taki przykład, bo stacja benzynowa jest dość daleko i tak o, podjechałem do takiego sklepiczku i tutaj jest stacja benzynowa, czyli tak o, pan mi z butelki zaraz mi naleje paliwa, czyli to jest taka praktycznie w każdym sklepiku tutaj po drodze jest taka mała stacja jakby benzynowa, że tutaj można sobie zatankować motorek. I ja teraz to otworzę ten. Otworzyłem ten i pani mi tutaj naleje teraz. Moi or P, I don't know, maybe P like this, yeah? You check, yeah? Maybe it's enough. P, P.
No i to jest ten następny taki, no ta magia, to jest ta następna taka magia tutaj tego miejsca, że i ten taki sklepik jest, ja od domu jadę, nie wiem, może z 400 metrów i jest ten, i nalewam sobie paliwko do motoru. No to jest taki sklepiczek tutaj, to on jest połączony tutaj razem z domem i tu są takie no pierwszej potrzeby takie różne takie papieroski można kupić, kawkę można kupić, można, no jakieś tam słodycze są dla dzieciaków, warzywka są świeżutkie.
ថត live ត ឡើងថតបាញ់ទេ គាត់
I co tu jeszcze ciekawego jest? Jest ten rybki suszone, papryczka, jajeczka.
ថតបាញ់ ទេគាត់
No i to jest tak fajnie zintegrowane ten. To jest razem tam mieszkają, a tutaj mają ten, a tutaj mają sklepik. Say hello. <laughs> A tu pani jest, a pani jest właścicielką. Hello.
Hello.
<laughs> Następne magiczne miejsce. Pani robi tutaj to są banany. To są banany zapiekane w cieście takim sezamowym cieście. I tutaj są te bananiki już upieczone. Ja oczywiście wezmę jednego, żeby to nie było tylko... To się smaży tak na takim głębokim oleju. I tutaj one już są gotowe. Ja zaraz sobie wezmę jednego takiego cieplutkiego. A, i ona robi to dwa razy w podwójnej panierce. Czyli tak, smaży to, smaży i jeszcze raz to zamacza w tym, jeszcze raz to zamacza w cieście. Tak.
ថ្មីគេ
To jest double, double, nie? I to są wszystko takie bardzo proste urządzenia. Tam widzę, ma taki wałek. Do tego tam rozgniata, wiem, widziałem, że rozgniata tego banana w takiej folii, żeby on miał jakąś taką, no.
ឡាយឲ្យទៅ ក្រៅមើល
O, tutaj bardzo fajnie to widać, nie? No i to jest tak, o, tu jest na takim piecyku to robione, na węglowym. I tutaj bardzo simple, very simple i śniań. Zamówiłem sobie jednego, to pani mi tutaj nałoży, tak, o, tak fajowsko.
Czyli zapłaciłem za to 1000 rieli, czyli złotówkę. Czyli złotówkę kosztuje tak o, jej praca tutaj, to ciasto sezamowe i no i oczywiście ten produkt, ten banan, nie? No to mi się wydaje, że to jest bardzo tanio. Ja tak lubię zapłacić tym ludziom, którzy robią taką fajną robotę, bo to jest taka naprawdę fajna robota, nie? I tu jeszcze jedna ciekawostka, bo tu pani robi też gofry. Gofry na takim tym, na takim piecyku. To ona ma takie specjalne urządzenie tutaj do tego. Nie wiem, może, no teraz pokażę, jak ten otworzy. I ona tak o, te gofry, to jest też taka podobna technologia jak banany, bo też ma to samo ciasto sezamowe i później tak o, tego gofra ona zawija w takiego liścia bananowego i to wygląda tak, w ten sposób. I to, aha, i to jeszcze jest tutaj pieczone. To jeszcze w tym liściu bananowym, jeszcze w tym liściu bananowym i jeszcze to jest podpiekane fajnie. Tak, ma tutaj taką rynienkę, tam jest węgiel drzewny pod spodem i ona jeszcze tam to zapieka. O, teraz otworzyła. O, i jest następny. I teraz zobaczymy, jak ona tak o, pędzelkuje najpierw. Wlewa ciasto do tego i zamyka. Było. Tutaj w Kambodży i podejrzewam, myślę też, że w tych krajach takich tutaj sąsiadujących, czyli tam Tajlandia, Laos czy tam Wietnam, to podstawowym pokarmem jest u nich ryż. Tak jak u nas w Polsce ziemniory, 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 kopa ziemniorów, to tak u nich tutaj jest, u nich jest tutaj podstawowym jedzeniem ryż. Jeszcze coś takiego fajnego, znaczy fajnego, no wydaje mi się, że tak, że oni w ogóle nie jedzą chleba. Nie, u nich nie w posiłkach tych i porannych, i tam popołudniowych, i wieczornych w ogóle nie występuje chleb. Nie jedzą. Znaczy jest tutaj chleb, można kupić, bo jest bardzo dużo Europejczyków I tam i nie tylko Europejczyków, i oni są przyzwyczajeni do chleba, także oni robią. Są tutaj piekarnie, które robią chleb, ale to jest tylko tak robione tylko dla turystów, dla przyjezdnych. Są tutaj też bagietki takie bagietki takie francuskie. Ja myślę, że i oni robią z tych bagietek robią takie zapiekanki. Ja może mi się uda dzisiaj to pokazać gdzieś tam w mieście. Robią takie zapiekanki. Ale to ja z tego, co ja widziałem, to tylko jedzą tacy młodzi ludzie. Widziałem tam ze szkoły, jak wracają czy coś, to oni najbardziej to kupują. I ja kiedyś kupiłem sobie <laughs> taką zapiekankę i myślałem, że to będzie coś takiego jak w Polsce się robi te zapiekanki. Ale co się okazało? Ona mi tam nałożyła tam jakieś tam warzywa, jakieś coś i zaczęła to polewać takim sosem. Taki sos, jeden taki czerwony był i jeden taki żółtawy, taki biało-żółtawy. I co się okazało, że ten sos, ten biały, ja myślałem, że to może jakiś pochodny majonezu albo coś koło majonezu, no to by było dla mnie do zjedzenia, nie? A to się okazało, że ona to polała jakimś takim lukrem, cukrem. Także <laughs> zapiekanka z warzywami, z tym i polana cukrem. Cniań. Naprawdę te bananiki to jest coś pysznego. To jest przepyszne. No znalazłem tutaj takie fajne miejsce, właśnie takie typowo to, co lubią Khmerzy. To nie są takie europejskie, tylko to jest tylko dla Khmerów, ale ja tutaj przyjeżdżam. Tutaj przyjeżdżam, bo tutaj są takie fajne, fajne ciekawostki. O, tutaj na przykład to są takie zupki w torebeczkach. Oni to bardzo lubią, bo widziałem, podjeżdżają po takie zupki. I jest też w garkach. W garkach jest zupka, jakieś takie warzywa. Ja nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. Oni wiedzą, które. O, tutaj jest to są takie cukinie. Tu są, nie wiem, coś tam jest, ale przeważnie tu są takie zupki warzywne. Tu jest tak, rybcia, bardzo fajnie podsmażona. Tu jest też rybcia. O, tu są takie placuszki. Te placuszki akurat ja jadłem, te placuszki rybne. One są pyszne. Tu jest taka rybka podsuszana. Rybka, ta rybka, którą ja lubię i mój kikuś lubi. <clears throat> Tutaj jest też rybki. O, i tu są te kiełbaski. No te kiełbaski właśnie, te kiełbaski ja ich nie jadłem, ale słyszałem, że one są słodkie, cukru dodają do tego. No i tak, tutaj rybcie też.
Tutaj kurczaczek, o i tu są na patyku takie, ja to akurat jadłem, to akurat jest dobre, z patyku takie mięsko. No i tutaj rybcie, i tutaj, no i takie sałatki jakieś tam sałatki widzę z grzybami, tam z mięskiem są, tutaj jakieś, a i tu jest mięsko, o, a tu jest mięsko wieprzowe. Także o, i taka pani, i tam jest cały ten, tam jest taka stołówka, że tutaj się coś tam wybiera i tam się idzie do stołówki i ten. <laughs> No i tutaj też taka typowo khmerska. Też wszystko jest właśnie wszystko mają w tych w garczkach i coś tam, no kto tam co potrzebuje, to sobie ten zamawia, pokazuje i ten. I tutaj oczywiście pani ryż do tego nakłada. No i to jest takie typowo, typowo, typowo khmerskie miejsce, nie? Przeważnie ja tutaj nie widziałem, tutaj bardzo rzadko widzę ten białego. Tutaj jeszcze pokażę, na czym oni to gotują. Wszystko jest robione na węglu drzewnym. Wszystkie widzę te garki, co tutaj nie ma tutaj w ogóle, nie ma żadnych tych elektrycznych, tylko wszystko jest gotowane na tym, na węglu drzewnym. No i takie te typowe ich piecyki, nie? Takie, no ja mam też taki do grilla. No i taka restauracyjka, że tylko no ja tutaj widziałem tylko, że Khmerzy. Są na pewno też biali, bo to jedzenie jest bardzo dobre, to jest po pierwsze, to jest wszystko świeże, a po drugie to jest dużo, dużo tańsze niż w tych restauracjach takich typowo europejskich, nie? Ćniań. Everything is ćniań. <laughs> No i oczywiście ten. Oczywiście w każdym tym sklepiku jest ten taki ołtarzyk buddyjski. Oni tutaj składają takie ofiary, czyli tutaj nalewają, nie wiem, jakieś tam napoje, czy jakieś coś i stawiają też jedzenie tutaj.
Ja właśnie dzisiaj wspominałem o tych takich zapiekankach, które tutaj robią. I tutaj właśnie przyjechałem do tego, no taki sklepiczek na kółeczkach. I tu są te zapiekanki. I ja właśnie kiedyś tutaj spróbowałem tą zapiekankę i oni mi... I tu są to takie dwa sosy. Jest jeden czerwony i jeden biały. I właśnie ten biały sosik to jest cukier do tego dodają, ale widocznie oni to lubią, nie? No tutaj jest druga, no nie wiem, może, być może, bo tu widzę na tej reklamie, nie, jest, widzę, jest też ten sos. Ten sos. Może być może, bo ja nie wiedziałem, być może jak ja bym powiedział, żeby mi nie dawała tego sosu, bo tu widzę też jest taki ostry sos, chili. Czyli jak może jak ja bym jej powiedział, żeby ona mi nie wlewała tego słodkiego, to może jeszcze może by ta zapiekanka przeszła. No ja teraz jestem na takim najbardziej centralnym miejscu, na rondzie Duriana. To objadę motorkiem naokoło i pokażę tego duriana. Hello! Wait, wait, wait! Ktoś mnie wołał z tyłu, ale nie wiem, gdzieś pojechał, nie zauważyłem, bo ja akurat nagrywałem ten rondo naokoło i pojechał, ale taki z akcentu słyszałem, że to chyba jacyś Khmerzy znajomi. <laughs> Tutaj znalazłem taką, no oni tutaj z grilla sprzedają gofry i banany pieczone. I to jest tak, są gofry, banany. Takich bananików jeszcze nie miałem, a to są bataty, ziemniaczki. A tutaj są, to co ja dzisiaj pokażę, Bałem.
ចេក 2000ដែរអូន
I figurina. I tu pani sobie mieszka i ten, i smaży.
មួយយក ចេកមួយ កូនមួយ
Znalazłem taki bardzo fajny sklepik. On jest przy drodze przy tym, bo tutaj jest ten staw lotosowy, taki piękny. A to jest taki sklepik. O, sklepik, taka restauracyjka pod takim namiotem, taki prowizoryczny namiocik tylko. No i wszystko działa, nie? Tu pani ma lodóweczki, ma ten papieroski, jakieś tam, no jakieś tam takie słodycze, no wszystko to, przeważnie to, co tutaj jest, no, w Kambodży. You have a Cambodia? Yes. Moi, please. A tutaj sobie pani odpoczywa na tym i oni tutaj, no taka restauracyjka. I tutaj, tu jest właśnie ta herbatka taka, co za darmo. No, ja będę musiał zapłacić tym ABA-em. No i teraz chciałem zrobić takie podsumowanie tego. Pokazywałem te wszystkie te sklepiki, takie te restauracyjki, takie typowo khmerskie. A tutaj przyjechałem do takiej, to jest taka typowo restauracja taka dla Europejczyków, że tutaj w większości to teraz nawet widzę, że tutaj są sami biali, praktycznie nie ma Khmerów. I ja teraz pokażę to menu, jak duży wpływ tutaj Europa ma na ten, no, nawet na ten jadłospis. Są oczywiście khmerskie potrawy, ale tutaj pokażę na przykład, o, pizza. Pizza to nie jest ich w ogóle jakieś tam takie narodowe jedzenie. Pizza, pizza, pizza. O, tutaj jest Khmer food. Jest też sporo tego Khmer foodu, ale ono też nie jest tak robione, <clears throat> nie jest tak robione typowo pod ich smaki, tylko tam niektóre te przyprawy oni eliminują, bo po prostu Europejczycy tego nie przechodzi do Europejczyków. No i tak, barbecue, czyli tak, rybki tam różnego rodzaju są.
Jakieś kiełbaski. No lody oczywiście są i ten. I to, tak jak ja mówię, że te moje takie pobożne życzenie to jest takie, żeby kurczę, żeby za bardzo ten wpływ europejski tutaj, bo to się będzie rozszerzało, bo ja bym chciał, żeby to zostało tak po khmersku, bo to jest całkiem inna dusza tego wszystkiego, nie? No tu ja jestem właśnie na takim najbardziej takie ruchliwe miejsce dla Europejczyków. O, tam jest Milano Pizza and Coffee. Tam też jest też pod Europejczyków, czyli taki klub duży jest tutaj, też pod Europejczyków zrobiony. No i w większości, tak jak mówię, w większości to tutaj są biali. Tam chyba tylko widzę jedną kmerkę, a tak wszystko biali. Tu jest jeszcze w Kampot, przy tym głównym takim moście, to jest taki nowy most. Tu jest jeszcze takie bardzo fajne miejsce, gdzie tutaj jest bardzo dużo takich stoisk z jedzonkiem. Tutaj przede wszystkim zauważyłem jest mięsko, czyli tak, na przykład rosołek z kurczaka, tutaj jakaś tam potrawka, kurczaczki pieczone, kaczuszki, to są kaczuszki tutaj. Tutaj taki kurczak pieczony, tak nie wiem, on taki czerwoniutki, fajny. Rybcie, kurczaczek. O, i tutaj są te rybki takie, właśnie ja te rybki to są takie, one nie mają praktycznie głowy i nie mają ości. Ja to jadłem, to jest przepyszne, nie? I tu jest tutaj niesamowity, niesamowity wybór. Ja tutaj pokażę tak ogólnie. Niesamowity wybór jest tego jedzonka tutaj. Mnóstwo. Nawet tutaj, nie wiem, co to jest, takie długie filety. Tutaj też jakieś takie, nie wiem, to jest chyba to jest rybka, nie? Trochę mi przeszkadza, bo tutaj samochody jeżdżą. No i tutaj widać jak rybki się smażą świeżo postawione na grill. No i tu jeszcze jest, jeszcze inna opcja. Tu jeszcze takie potrawki są. Taka potrawka jakaś z kurczaka, z wieprzowiny, tam z jakąś taką fasolką. No niesamowity, niesamowity wybór jest tego wszystkiego. No i tu jest rosołek, taki z kurczaka, ochódka, kiełbaski.
O, i tu jeszcze jedno, bo tutaj taki duży grill jest. Tu jest taki duży grill i tutaj jest taki obrotowy, tak jak kurczaki się smaży, nie? I te kurczaczki się smażą tutaj na tym. No i tutaj, no już generalnie wszystko jest podobne, nie? O, a tutaj ciekawostka tak. Tu są głowy, głowa z szyją kaczki. Tutaj wątróbeczki. No i tutaj takie potrawki, nie? Pewnie każda ta restauracyjka ma jakieś tam swoje specjalne danie, nie? Na pewno, bo widzę, że jest to bardzo podobne. Jest to bardzo podobne, ale są różnice, że może być coś takiego, jakaś specjalność zakładu, nie? Także dzisiaj chyba na tym zakończę, a jutro znajdę jakiś nowy temat. Coś tam wymyślę, jak będę składał dzisiaj filmik, to coś wymyślę.